Cześć, siemanko, witajcie na kanale Perfumaniac w piątym odcinku z serii Atak Klonów, a dzisiaj w tym odcinku mamy niszowy grecko-włoski pojedynek. Za momencik dowiecie się, o co chodzi, także trzy, dwa, jeden, lecimy z tematem. W dzisiejszym odcinku mamy pojedynek, mamy porównanie, mamy sprawdzenie, czy tańsze perfumy greckiej niszowej marki Korres są dobrym klonem włoskiej niszy Acqua di Parmy. Chodzi tutaj o perfumy Korres Avgoustos oraz Acqua di Parma Fico di Amalfi. Dzisiaj postaram się Wam powiedzieć, jak obydwa zapachy pachną, jakie są między nimi podobieństwa, czy występują jakieś różnice i czy właśnie ten tańszy Korres dorównuje Acqua di Parmie i czy może być uznawany za jej klon. Także oglądajcie do samego końca, zasubskrybujcie mój kanał, bądźcie ze mną na bieżąco i zaczynamy. Zacznijmy sobie tutaj od porównania cenowego. Korres wypada dużo korzystniej cenowo względem Acqua di Parmy, jednak pamiętajcie o tym, że tutaj macie tylko pięćdziesiąt mililitrów, natomiast mój flakon Fico di Amalfi ma mililitrów sto pięćdziesiąt, ale biorąc pod uwagę ceny promocyjne, w jakich czasami Korres jest dostępny, kupując trzy pięćdziesiątki Korresa wychodzi i tak taniej niż jedna sto pięćdziesiątka Acqua di Parmy, także to jest mimo wszystko dobry aspekt. Teraz postaram się Wam powiedzieć, jak obydwa zapachy pachną. W obydwu tych perfumach motywem przewodnim jest motyw figowy, także jest to nie lada gratka dla wielbicieli figowych perfum, dla wielbicieli tego właśnie, można powiedzieć, śródziemnomorskiego owocu. To te perfumy właśnie bardzo upodabnia do siebie. Motyw figi w obydwu zapachach jest bardzo zbliżony, bardzo podobny i tutaj naprawdę bardzo ciężko samą tą nutę figową jest odróżnić, tak szczerze powiedziawszy. Jednak dla większych perfumowych entuzjastów, dla osób, które bardziej zagłębione się są w szczegółach perfumowych, porównując te perfumy ręka w rękę, da się wyczuć różnicę. Oprócz bardzo fajnie podanej w obu propozycjach figi, moim zdaniem w Korresie mamy więcej nut drzewnych, nut pudrowych. Jest to taki, powiedziałbym, bardziej suchy zapach. Natomiast Acqua di Parma Jest bardziej zielona, bardziej soczysta. Tutaj mamy taką figę, powiedziałbym, drzewną, lekko pudrową, natomiast tutaj figę mamy bardzo soczystą, tak jakby zblendować owoc razem z zielonymi liściami figowca. Mamy tutaj również małą, ale wyczuwalną dozę cytrusów. Ten zapach jest po prostu świeższy, bardziej soczysty, bardziej wesoły. Ale mimo wszystko podobieństwo między tymi dwoma zapachami występuje i dla e, typowego laika, który zbytnio nie zagłębia się w perfumowy świat, po prostu zależy mu tylko, żeby fajnie pachnieć, e, nie porównując tych perfum ręka w rękę, e, moim zdaniem w powietrzu nie wyczuje się zbytnio e, różnicy. Dopiero aplikując na przykład na jedną rękę jedne perfumy, na drugą drugie e, i porównując ze sobą te zapachy tak bezpośrednio, jak to mówię, ręka w rękę, da się wyczuć subtelne różnice, ale w powietrzu na dwóch różnych osobach te zapachy mogą być do siebie naprawdę bardzo zbliżone. Podobieństwo określiłbym na poziomie około osiemdziesięciu, może osiemdziesięciu pięciu procent. Także tutaj, jak już mówiłem, mamy figę świeższą, bardziej soczystą, bardziej wesołą, figę zblendowaną z zielonymi liśćmi figi. Również obecność cytrusów jest tutaj podkreślona, natomiast tutaj figowy owoc jest podany w sposób bardziej pudrowy, lekko drzewny, ma w sobie po prostu mniej tej soczystości, mniej cytrusowości, ale mimo wszystko moim zdaniem zapachy te w osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent są do siebie podobne. Zatem podsumowując, czy Korres Avgoustos jest klonem Fico di Amalfi? Moim zdaniem klonem jeden do jednego, klonem idealnym nie jest, ale jest to zapach bardzo zbliżony i może być naprawdę bardzo fajną, tańszą mimo wszystko alternatywą od Acqua di Parmy, biorąc pod uwagę, jak już mówiłem na początku, ceny promocyjne. W regularnych cenach wyjdzie, podejrzewam, że porównywalnie lub nawet Korres wyjdzie drożej, kupując trzy flakony. Natomiast w cenie promocyjnej trzy flakony Korresa wyjdą taniej niż jeden flakon Acqui di Parmy. Także w cenach promocyjnych moim zdaniem warto zapolować. Jeśli nie jesteście perfumowymi entuzjastami, a szukacie fajnego zapachu figowego, to Avgoustos będzie naprawdę fajną alternatywą dla droższej Acqua di Parmy. Natomiast jeśli jesteście perfumowymi freakami, tak jak ja, to warto obydwa zapachy mieć na swojej półce, w swojej kolekcji, ponieważ mimo subtelnych różnic to są mimo wszystko dwa odrobinę różniące się od siebie zapachy i można je stosować e, naprzemiennie, po prostu żeby się Wam nie znudziło. Także Korresa Avgoustos, grecka, można powiedzieć niszowa marka, Sprzedająca perfumy w niezbyt jakichś mocno wygórowanych cenach. Naprawdę robi świetną robotę. Może nie jest zamiennikiem idealnym Fico di Amalfi, ale jest naprawdę świetną alternatywą i polecam Wam te właśnie perfumy przetestować. Aha, oczywiście zapomniałem tutaj o rzeczy najważniejszej, czyli o parametrach. Parametry obydwu zapachów mimo dużej różnicy w cenie są naprawdę zbliżone. W obydwu przypadkach trwałość na poziomie między sześć a siedem godzin, tak mniej więcej, z projekcją raczej umiarkowaną. Także pod względem parametrów są do siebie mocno zbliżone, co również przemawia tutaj na korzyść Korresa. Mimo wszystko ja obydwa zapachy mam w swojej kolekcji. Fico di Amalfi ubóstwiam, Korresę może nie aż tak bardzo jak Acqua di Parma mi się podoba, ale również są to świetne perfumy, świetna alternatywa dla tego niebieskiego gagatka. I jeśli będziecie mieli możliwość, no to sprawdźcie Avgoustos, grecka marka Korres. Dla mnie i tak Włochy <laughs> wygrywają, ale Grecja naprawdę daje radę i niewiele odstaje, także polecam Wam te perfumy przetestować. Jeśli będziecie mieli możliwość, to porównajcie sobie te dwa zapachy. Mam również do Was prośbę, jeśli mieliście styczność z tymi obydwoma perfumami, napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze wrażenia, czy również widzicie tutaj duże podobieństwo, czy może jakąś dużą różnicę. Jak Wy to odbieracie, chętnie sobie o tym poczytam, chętnie co nieco się dowiem. Także z tego miejsca dziękuję Wam bardzo za obejrzenie kolejnego wideomateriału ode mnie, z mojej strony. Zapraszam za tydzień na kolejny wideomateriał o perfumach. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, kliknijcie suba i dzwoneczek. Jeśli to wideo Wam się podobało, dajcie również kciuk w górę dla lepszych zasięgów. Jeśli Wam się nie podobało, zostawcie kciuk w dół i napiszcie w komentarzu, co powinienem poprawić. Konstruktywna krytyka jak zawsze mile widziana. A tymczasem dziękuję Wam jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu, w kolejnym odcinku Perfumaniaka. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.